Jakub Koelner, jeden z zawodników, którzy zdobyli wicemistrzostwo świata do lat 17, w finale przegrali, może i gładko ze Stanami Zjednoczonymi, ale to jednak potęga koszykarska. Jak na, no tak można powiedzieć, na sucho oceniacie ten sukces, gdyż dopiero wczoraj zdobyliście te srebrne medale?
Moim zdaniem jest to naprawdę wielkie osiągnięcie polskiej koszykówki. No, może trochę niedosyt pozostał po tym finale, ponieważ jeżeli zagralibyśmy naprawdę świetny mecz i konsekwentnie robiliśmy nasze założenia taktyczne, to mogliśmy powalczyć z Amerykanami, ale naprawdę jechaliśmy na tę imprezę po medal, bo rok temu na Mistrzostwach Europy do lat 16 mieliśmy zdobyć medal, taki był nasz cel. Nikt nas nie wierzył, co prawda, ale taki był nasz cel i niestety zajęliśmy czwarte miejsce, przegrywając o brązowy medal z Serbami. A w tym roku chcieliśmy bardzo udowodnić wszystkim i przede wszystkim sobie, że możemy i udało nam się zrealizować ten cel, że zdobyliśmy srebro.
Byliście, co tu dużo mówić, niespodzianką turnieju, czarnym koniem, szczególnie przez zagraniczne media postrzeganym. Pasuje wam taka rola, czy raczej wolicie być w roli faworyta?
Moim zdaniem tak, wolimy być raczej w roli takiego czarnego konia. Jeszcze nikt nas nie stawiał w roli faworyta, dopiero z biegiem turnieju staliśmy się trochę lepszej opinii według fachowców i już większość z nich stawiała właśnie na nas, ale my się tym nie przejmowaliśmy, cały czas robiliśmy swoje i naprawdę nie wiem, czy jest większa różnica, czy jesteśmy czarnym koniem, czy też faworytem, ale my zawsze chcemy robić swoje i mamy naprawdę tak dobry zespół zgrany, że powinniśmy dalej osiągać sukcesy.
Jesteście bardzo młodymi zawodnikami. Jakie uczucia towarzyszą wam podczas gry z Amerykanami, którzy już teraz, trzech z podstawowej piątki jest uważana za te najważniejsze prospekty w amerykańskiej koszykówce. Wielu z nich uważanych jest za zawodników, którzy mogą zostać w przyszłości wybrani w pierwszej dziesiątce draftu. Czy stawiacie się na równi z tymi zawodnikami, czy jednak patrzycie na nich trochę to jakby z dołu?
No moim zdaniem to są naprawdę <clears throat> świetni zawodnicy, wyszkoleni technicznie, fantastycznie, mają fantastyczne perspektywy na przyszłość, ale myślę, że musimy ciężko nad sobą pracować cały czas, polepszać swoje umiejętności i możemy ich dogonić. Tylko mówię, że potrzeba nam takiej mentalności, jaką mają Amerykanie, że nawet jeżeli coś boli, że nie odpuszczać ani na chwilę, cały czas pracować nad sobą ciężko i to przyniesie efekty, bo jeżeli będziemy się poddawać zbyt łatwo po jakiejś minimalnej chociażby porażce, tak jak Polacy mają to trochę w zwyczaju, to nie osiągniemy tego, co oni. Ale jeżeli będziemy nad sobą ciężko pracować, będziemy mieli mentalność zwycięzcy, to jest najważniejsze, to osiągniemy sukces.
Jaka teraz przed wami przyszłość? Co musicie zrobić, aby kontynuować tą dobrą passę? W polskim sporcie wielokrotnie bywało tak, że nawet jeżeli juniorzy osiągali sukces na arenie międzynarodowej, to później jednak zabrakło tego ostatniego kroku i w walce seniorskiej już jednak nie jesteśmy na tej najwyższej półce.
No, moim zdaniem właśnie dobrze zaczęliśmy wszyscy z tej drużyny narodowej, której teraz grałem, grać w niższych ligach, pierwszej, drugiej lidze i to jest bardzo dobre dla nas, ponieważ się ogrywamy z seniorami, mamy trochę inny pogląd, bo mimo wszystko młodzieżowa koszykówka seniorska jest duży przeskok. I teraz jeżeli będziemy cały czas się rozwijać, pracować nad sobą i będziemy mieli okazję grać właśnie z seniorami, którzy dadzą nam czasami kopniaka w tyłek, żeby, no i będziemy wiedzieli, że jest jeszcze dużo pracy przed nami, to naprawdę możemy coś osiągnąć i jeżeli dalej będziemy wszyscy dostawali szansę, to myślę, że większość z nas ją wykorzysta.
Wrocław jest Ci bardzo bliski. Co tu dużo mówić, brakuje koszykówki we Wrocławiu. Mało kto już tak naprawdę wierzy, że Śląsk jeszcze zostanie zreaktywowany. Jakie jest Twoje zdanie na ten temat?
No, myślę, że jednak trochę tu polityka, wiadomo, wchodzi w grę, ale też z tego słyszałem, są jakieś szanse znowu na odbudowanie Śląska. Nie wiem, co z tego wyjdzie, ale my jako WKK Wrocław chcielibyśmy również teraz w tym sezonie bić się awans do pierwszej ligi i piącie tak szczebelek po szczebelku do góry i może kiedyś zagramy w Ekstraklasie. To jest też naszym celem.
Jak zaopatrujesz się na plany na przyszłość co do gry w seniorskiej reprezentacji Polski?
No do tego jeszcze dużo czasu i pracy przede mną, ale naprawdę bardzo chciałbym kiedyś osiągnąć to i grać z orzełkiem na piersi jeszcze w seniorskiej reprezentacji. Myślę, że jeżeli będę z sobą ciężko pracował, to jest to do zrobienia.
Już niebawem eliminacje do Mistrzostw Europy, do kolejnych Mistrzostw Europy, które już za rok odbędą się na Litwie. Polacy przystępują do nich w roli faworyta, jednak czy na Eurobaskecie w 2011 roku mają szansę ugrać coś więcej niż na polskim Eurobaskecie, który przed rokiem odbył się w naszym kraju?
No, myślę, że mamy dobry zespół. Zobaczymy, czy Tomasz Kelati nas wzmocni. Nie wiem, jak to wygląda, ale myślę, że są młodzi zawodnicy jak Dardan Berisha czy Tomasz Śnieg, którzy mogą nam pomóc, bo nie ma teraz Andrzej Pluta odszedł, prawda, z kadry, nie ma Adama Wójcika, czyli tych doświadczonych zawodników, jest trochę młodej krwi i myślę, że pod przewodnictwem Marcina możemy coś osiągnąć, coś dużego, tylko że musimy po prostu mieć zgrany zespół, tak jak u nas do lat 17, żeby była taka atmosfera, tego życzę seniorom, żeby była taka atmosfera i takie zgranie w zespole, no i wtedy będzie dobrze.
Czyli sądzisz, że tym zespołem U17 możecie być przykładem, jeśli chodzi o atmosferę dla seniorskiej reprezentacji?
No moim zdaniem możemy być, bo naprawdę czuliśmy się świetnie wszyscy, jak rodzina, każdy mógł sobie coś powiedzieć, co chciał, mógł wypowiedzieć się o czym chciał, zrobić co chciał i każdy miał wsparcie u każdego. Nie było tak, że była jakaś osobna jednostka, która chodziła swoimi ścieżkami. Wszyscy byliśmy razem, nawet ubieraliśmy się wszyscy tak samo. Chodziliśmy, mieliśmy określony tam taki regulamin, który sami sobie ustawiliśmy i naprawdę stworzyliśmy jeden świetny zespół i myślę, że jeżeli seniorzy podążą naszą ścieżką, to mają szansę dużą osiągnąć też coś wielkiego.
FIBA ustaliła jednak przepis, że w seniorskiej reprezentacji może grać tylko jeden naturalizowany zawodnik. Na Eurobaskecie grał David Logan, teraz jest pomysł, żeby naturalizować Tomasa Kelatiego. Jak sądzisz, który z tych zawodników jest lepszy, który powinien grać w reprezentacji Polski?
No ciężko mi powiedzieć, ponieważ dawno nie widziałem, jak gra Thomas Kelati, a David Logan jest trochę, no, bądź co bądź takim indywidualistą, czasem to tak wygląda. A Thomas Kelati jest takim strzelcem i nie wiem, jaki jest prywatnie, czyli czy dobrze się wkomponuje w zespół, czy nie, ale myślę, że są to zawodnicy porównywalnej klasy i jeżeli trener umiejętnie ich wkomponuje w zespół, to będą przydatni na pewno.